Problemi.
Halo, witam Państwa. Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Jacek Laskowski.
Dzień dobry Państwu! Wspólnie będziemy komentować to spotkanie.
Dzisiaj gra Wolfsburg przeciwko Bayernowi Monachium. Realizator pokazuje nam, jak trener ustawił na dzisiejszy mecz zespół z Wolfsburga. Zagrają systemem, Jacek, cztery trzy trzy, na co zwróciłbyś szczególną uwagę.
No przede wszystkim chyba na szerokie rozstawienie skrzydłowych. Jeśli rzeczywiście będzie ich znosić ku liniom bocznym, bardzo rozciągnie to pole gry. Szybcy skrzydłowi mogą sprawić obrońcom sporo problemów, szczególnie tacy.
To może dać prowadzenie. Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa, a tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji.
Strzał Roberta Lewandowskiego i mamy bramkę.
Dziś polski napastnik naprawdę błysnął piłkarskim geniuszem.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Arnold. Guilavogui. Ależ pechowe podanie i strata. Lewandowski. Udało mu się minąć obrońców. Gol! Mamy bramkę! Co za emocje! Ależ poszli za ciosem. Dwie bramki, jedna po drugiej. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Knoche, Guilavogui, Gerhardt. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Thiago. Robben.
No, tu niewiele brakowało, żeby uniknąć spalonego, chociaż zawodnik i tak nie miałby stuprocentowej sytuacji.
No, może być groźnie. Będą wrzucali piłkę w okolicach pola karnego rywala. To może być niebezpieczne. Na dalszy słupek posłana piłka.
Boateng przejął niedokładne podanie. Dobry atak flanką. Kimmich. Centra w pole karne, przepychanki. Wspaniała obrona, było bardzo groźnie.
Fantastyczny refleks. Wszyscy widzieli już tę piłkę w siatce.
Robben dogrywa z rzutu rożnego. Ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Knoche. No już blisko pole karne. Thiago. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Jérôme Roussillon. Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję. Spalony. Kimmich. Arjen Robben. Lewandowski. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Guilavogui. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Czekamy na dośrodkowanie. Czy będzie trafienie kontaktowe? Ach, jaka szkoda, że ten strzał minimalnie niecelny. Bardzo by im się przydała teraz bramka.
W dalszym ciągu wyraźnie przegrywają i muszą strzelać celniej, bo nie wiadomo, ile będą mieli okazji.
Guilavogui. Gerhardt. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Robben. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Robert Lewandowski. Oj, paskudne wejście. W moim przekonaniu na kartkę. Żółta kartka, piłkarz Wolfsburga musi się mieć odtąd na baczności.
Tak, lepiej niech już nie próbuje takich wejść. Rywale czujni dobrze wiedzą, że Robben potrafi groźnie uderzyć z tej odległości.
Coś niesamowitego! Bayern wznowi rzut rożnego. Z narożnika Arjen Robben. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Out dla Bayernu. Thiago. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Dobre, ofensywne wyjście. Pressing ze strony rywali.
Robert Lewandowski. Robben. Robert Lewandowski. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Rzut rożny dla Bayernu. Jimmy z narożnika boi... Miller! Doskonała interwencja po tym strzale. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Gerhard. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Jérôme Roussillon. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Mamy strzał! Czy będzie trafienie kontaktowe? No i mają rzut rożny.
Taki stały fragment gry to w końcu jest jakaś szansa, by zmniejszyć dystans do rywali. Trybuny się ożywiły.
Z rzutu rożnego w pole karne. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Teraz Miller. Thiago. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Lewandowski. Thiago. Robben teraz. Piłka wraca do Thiago. Jérôme Roussillon. Zawodnicy Wolfsburga ruszyli skrzydłem. Mają sporo miejsca. Robben. A teraz Robben. Kimmich. Blisko już do bramki. Robert Lewandowski. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? dwa do zera po pierwszych. Sędzia rozpoczął drugą połowę.
Bayern w dobrej sytuacji.
Thiago. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Piłka górą nad obroną. Dobry pomysł, no może być groźnie. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. I Boateng wyjaśnia sytuację. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Dobre przejęcie podania w środku pola.
Robert Lewandowski. Teraz Miller. Do Ribery'ego to dośrodkowanie. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Ribery. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. Jak spisywał się w pierwszych czterdziestu pięciu minutach Robert Lewandowski?
No, bardzo ładnie się spisuje. Dał radę zdobyć bramkę i wspomóc zespół w wypracowaniu zaliczki przed drugą odsłoną tego meczu.
Miller. Robert Lewandowski. No, jest w niezłej formie.
Zdecydowanie.
Piłka idealnie za plecy obrońców. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Franck Ribery. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Daleko wybijają. Robert Lewandowski. Alaba na skrzydle ma trochę przestrzeni. Alaba. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Arnold. Robi się niebezpiecznie. Manuel Neuer. Brooks. Guilavogui. Udana górna piłka, obrona przelobowana. Mogą nie zdążyć z reakcją. Zablokowane to podanie, piłka odbita od rywala. No uwaga, strzał, ale zablokowany. Ryzykowna, ale udana interwencja. Robert Lewandowski. Franck Ribery. Lewandowski. Thiago Alcantara. Thiago Alcantara! Dobre, dalekie wybicie. Trener, jak widzimy, zdecydował się zmienić tego piłkarza, ale naprawdę pięknie się pokazał w tym spotkaniu.
No, tu możemy mieć kandydata do zawodnika meczu.
Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Zawodnicy Wolfsburga ruszyli skrzydłem, mają sporo miejsca. Kingsley Coman. Miller.
Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Ależ pechowe podanie i strata. Müller. Gnabry. Teraz Robert Lewandowski przy piłce. Arjen Robben. No, może teraz centrować. Müller! Piłka poza boiskiem. Sędzia przyznaje rzut rożny Bawarczykom. Jimmy z narożnika boiska. Robben. James Rodriguez. Thomas Müller. Coman i Lewandowski. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Podanie na skrzydło Błaszczykowski. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Będzie strzelał! Aut na wysokości pola karnego może być groźnie. Trener nie chce ryzykować i ściąga zawodnika z boiska, który ma na koncie żółtą kartkę. Dośrodkowanie w pole karne, walczą piłkarze o pozycję. I pozostaje osiem minut do końcowego gwizdka sędziego. Alaba, Gnabry, Müller, Robert Lewandowski. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Bayern Monachium wykona za chwilę rzut rożny. Robben dogrywa z rzutu rożnego. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Alaba. Może spróbować uderzenia na bramkę. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Robben. Lewandowski. No piłkę odebrał i, i stracił. Felix Klaus.
Słychać na trybunach, że kibice mają już tego dość. Ich ulubieńcy nie są w stanie nawet odzyskać piłki, a przecież przegrywają. Nie tak to sobie fani wyobrażali. Muszą dać z siebie więcej.
James Rodriguez. Robert Lewandowski. Teraz przy piłce Müller. Piłka dograna na bliższy słupek. Udanie broni, piłka cały czas w grze. Müller. Gnabry. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Gwizdek kończący mecz, a więc...